Hej, siemanko wam wszystkim, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. I właśnie zrobiłem zadanie, <laughs> które nie udało mi się wykonać zadanie, jednak otrzymać nagrodę pocieszenia w wysokości 0 punktów doświadczenia. Dzięki, chłopaki. Wiedziałem, że nieudane misje mają sens. Dobrze. Rabusie rabują kopalnię, trzeba tutaj im wpierdolić. Ej, nie bądź cheater. Ej, no koleś. Mnie tutaj nie oszukujcie, chłopaki. Ja wiem, co tu się święci. No żeż ty, Janie Pawle! Co się tu od Janie... Uuu! Noż do chuja pana! Do mojego chuja. Luftmysza! Nie wiem, po cholerę to krzyczałem. Dobra. Niech się poregenerują nam punkty zdrowia. Siklow jest atakowany. Nieważne. Uuu, sru. Fajnie. <laughs> Gościu, fajnie masz, naprawdę. Byłeś największym zagrożeniem całego tego miejsca. Twoje pachoły więcej zrobiły niż ty. Co ja mogę dostać? <gasps> O, panie, biorę to. O w pizdziet. Jej! Obrona kopalni! Przed kim? Co się... Noż! Ochroń górników przed rabusiami. Biegnę! Dobra. Widzę go! Widzę ławicę! Znaczy, kurwa, oni sami sobie dają radę. No panowie! Kaj te rabusie są! Czy ja powinienem do ciebie zagadać? No kurde, zacznę do nich strzelać. Dobra. No, ej no ludzie, zaraz wyjdzie na to, że ja wam nie pomagam i nie dostanę punktów doświadczenia. No dawaj pieniądze. O, <laughs> Jak oni śmiesznie bulgocą. No, kolejne. O, tam jest. No dzik. Dziki dzik. Kurwa. Skąd się tu wziął dzik? Aaaa, partyzantka. Noż kurde. No nie biegaj tak, głupku. No. Dawaj mi krzynkę, a ty sinkę. Co tu się dzieje? O! Średni pancerz. 79. A ja mam pancerz dający mi kłutych, siecznych, obuchowych. No kurde, to żelazo to wygląda naprawdę obiecująco. Ale mieszek 8 slotów? No, chyba się zdecyduję na ten mieszek. Patrząc na chuj mi jajko. Na chuj mi kurwa twoje kwiaty. To gówno, nara. Dobra, to ja biorę to. I wsadzam to tu. Więcej slotów, bardzo dobrze. Im więcej slotów, więcej rzeczy możemy brać. Ale ten nadziak mnie kurde rozpierdala. Ludzie, będziemy teraz kurde wszystko testować. Okej, co się dzieje? Dobra, wy się tam tłuczecie, ale nie wiem po co. Zlecenie rzemieślnika, kupa. Pomóż górnikom Iron Knife. Ale dostarcz przedmiot. Nie, dzięki. Ale na pewno chciałbym tutaj pokifolować. Halo? W sumie mamy któryś odcinek. Ja się tak zastanawiam, czy by w sumie nie pogadać troszeczkę o... Może o historii takich miejsc, o zwyczajach ludów. W ogóle u mnie w pracy niedługo zostanie otwarte Muzeum Mitologii Słowiańskiej. I kurczę, czy to nie byłby ciekawy pomysł na... Co? No dobra, I don't care. Dobra. Niespodzianka, obrażenia zadawane w plecy zwiększone 2%. Brutal, zadawane obrażenia zwiększone o 1. Obrażenia otrzymywane w plecy zmniejszone o 2 co poziom. No brzmi dobrze, bo ja tu będę raczej chciał być tankowaty.
Zużycie wytrzymałości przy blokowaniu. No to bardziej bym, chociaż mogę cofnąć? No dobra, nieważne. Ja nie chcę nic dostarczać. O, wracając, no, bo nie wiem, czy można, fajnie by było pogadać troszkę o rzeczach związanych ze Słowianami, czy coś takiego. W końcu pracuję w Grodzisku, w rekonstrukcji grodu średniowiecznego z czasów pogan, a konkretnie Słowian, czasy to są od IX mniej więcej do XII wieku. No i w sumie się zastanawiam, czy nie fajnie by było poruszyć taki temacik. Mógłby być on nawet ciekawy. Ogólnie w miejscu, w którym pracuję, znajdował się kiedyś gród średniowieczny i był w sumie takim jednym z ważniejszych miejsc w tamtych rejonach, bo był to gród warowy. A co to znaczyło, że no, miejsce było przede wszystkim przeznaczone do wszelkiego rodzaju podbojów i to było miejsce, w którym się zbierało wojsko. Chociaż znajdować można było tam różne elementy typowe dla zwykłej ludności, ale to już na podgrodziu. Ale dobrze, tak ogólnie jeżeli chodzi o historię tego miejsca, to jest to bardzo fajne miejsce ze względu na to, że pod koniec swojego istnienia ono zostało doszczętnie spalone. O kurwa. Dobra. I jest wiele pogłosek, czy tam właśnie teorii, które mogą sugerować, do czego tak naprawdę kiedyś doszło, że to miejsce zostało spalone. I w sumie, skoro to miejsce zostało spalone na początku XII wieku, co bardzo dobrze by nakładało się z sytuacją, jaka działa się w Polsce w tamtych czasach za Władysława Hermana, czyli ojca Bolesława Krzywoustego, to wychodziłoby na to, że podczas podboju terenów północy Polski, czyli Pomorza, które nie należało wtedy jeszcze do Polski, dochodziło również do chrystianizacji, a wiadomo jak to było w tamtych czasach. Jeżeli nie po dobroci, to po złości, zbrojną ręką przyszli i wyplenili całych mieszkańców. I miałoby to sens. I teraz wyobraźcie sobie, jak to musiało wyglądać, bo też w trakcie kolonizacji, bo ja mieszkam w mieście Starogard, ono ma bardzo długą tradycję właśnie z tamtych czasów i bardzo ładnie nawiązywałoby do tego, że to właśnie stamtąd wyruszył atak w kierunku Grodu Owickiego, gdzie później ludność całkowicie została wybita.
Takich fajnych rzeczy człowiek może się dowiedzieć o swoim mieście przez przypadek. A w zasadzie przez fakt, że istniał tu gdzieś kiedyś gród. I właśnie takie badania archeologiczne pozwalają określić, jak długo on istniał i tak dalej. No. I człowiek się dowiaduje takich fajnych rzeczy, chociaż kurczę, tak mam wrażenie, że to, co mówię, to jest takie pieprzenie 3 po 3, żeby zająć wam czas, chociaż zamyślam o co innego, bo kurde, chciałbym opowiedzieć coś ciekawego, ale nie wiem, czy to w ogóle zdaje egzamin, bo mówi się mi dosyć ciężko. Tak nie mając możliwości opisywania tego wszystkiego. Mógłbym zacząć opisywać postać, którą tu widzicie, w co jest ubrana, ale to tak trochę średnio pasuje do odzieży historycznej, zwłaszcza to opancerzenie, które nosi, to są jakieś śmieszne płytki, które tak naprawdę niczego nigdy takiego nie odnaleziono, a przynajmniej to, z czym ja się spotkałem, nie ma żadnego skup wilków. Okoliczni myśliwy skupują truchła, to świetna okazja, aby trochę zarobić. W sumie nie. Ja chcę tu powybijać tych frajerów, to mi wystarczy. No tutaj mogę skupowanie tych wilków. A ja wolę pozabijać kłusowników. Fajnie, że tu jest pełno takich zadań. Strasznie mi się to podoba. No. Myślałem, że tam ktoś jest, a to tylko... To było tylko... Źdźbło. Ździebło. Halo, jest tu kto? Świnia. Locha. Nice. O kurwa. W ogóle, jak wygląda sprawa mojego ekwipunku? Pewnie już jest cały zapierdolo... No, jednak nie. No, warto będzie się pozbywać takich rzeczy. Spożyj. Jej, wpierdoliłem świnię. I mam zatrucie! <laughs> Dobra, spożyj. I fajnie, efekt znika. Co za bzdura. Naucz się. No już umiem. Dratwa. Naucz się. Już umiem. Otwórz. No dostałem pewnie jakieś doświadczenie zwiększone. A później sobie tego użyję. <clears throat> Wstrząs. No dobra. A spróbujmy poużywać innej broni. Młota lucerańskiego, znanego też jako nadziak. Halo kłusownicy. Gdzie was wyjebało? I pytanie... O, dzień dobry.
Get reward. Dobra. Co mamy? Średni pancerz na ramienniki. Czy ja mam jakiekolwiek? Długi łuk dezertera. Nie strzelam z łuku. Lekka, krótka włócznia. Jednoręczna. Pchnięcie ma sens. Krwawienie. Kurde. Wartość. No na razie najbardziej wartościowe jest tamto. Lekka, krótka włócznia. <laughs> Na chuj. Łuk. Skóra do wygarbowania. Na razie wygląda to najkorzystniej. Też pytanie, czy ja mam jakieś naramienniki? Nie, nie mam. To może być to. No, będzie przynajmniej użytkowe. Załóż. No i świetnie. Na południu coś jest. O, to nie jest napisane co. Śmiesznie wyglądają te naramienniki. A ty, gościu, gdzie zapierdalasz? Ty, panie kłusownik, czy tobie... Chciałem powiedzieć, czy panu się coś nie potentegowało, ale chyba to było już śmiechu warte. Co to? Co wy ludzie odpieprzacie? Ja tylko na was biegnę, a wy umieracie jak głupi. No dobra. Zakładam, że tutaj muszę zsiać wam trochę w pierdol. Zabierz zdobycz kłusowników ze skrzyni w ich obozie. Easy peasy. Ja mogę po prostu to wziąć? Dobra. Haha. Spierdalać? Umierajcie, frajerzy. Dobra, już widzę, że biegną. Okej. No, to oprócz tego, że was zabijam, to mogę was jeszcze okraść. Jak mi przyjemnie. O, splot 4 w 1. Czyli kolczuga. Ten jest pusty. Dzień dobry. Interesuje mnie twoja historia życia, ale nie. Dobra. Wow. Myślałem, że ktoś mnie zaatakował. Uff, już się bałem. Już się bałem.
Kurwa, dużo dają czasu na zrobienie tego zadania. Oni zakładają, że będziemy się kłócić o rzeczy i... Get reward. Nice. Co dostajemy? Średni pancerz, pieczona dziczyzna, nóż myśliwski, przydatny podczas polowania i skurowania zwierzyn, wykorzystuje siłę i zwinność. Buty kłusownika plus 3. Ja mam buty, nie? Ciężkie buty tarczownika, zniszczone. 20, 25, 16. No kurde, o wiele lepsze. O nie. O nie. Uff. Załóż. Dobra. Okej, tam widzę kolejne zadanie. Kurde, strasznie mi się podoba. Dawno nie miałem tak fajnej rozgrywki, przynajmniej w tej grze. I co mnie tutaj czeka? Bo widzę czas łowów, niedźwiedź. Niedźwiedź wyłoni się ze swojego leża, wygląda na osłabionego, czas na polowanie. No pojebało kogoś. Halo? Halo, miś? Miśkę? Miśkens? Nie rób scen. O, bardzo dużo mam tego. <laughs> Halo, miśkę. Obrażenia zadawane w plecy zwiększone. Ale nie w plecy. Zadawanie obrażeń zwiększone jeden. No dobrze, dla mnie to jest już w sumie ważniejsze. No jest ten niedźwiedź, czy nie? Niedźwiedź. Halo, niedźwiedź. Tak niedźwiedź? Niedźwiedź. Nie? Dobra, sorry. No dobra, nie widzę go tutaj. Co mnie trochę smuci, ale... Upoluję chorego niedźwiedzia w lesie. No, fajnie, w lesie. Jak zaraz stąd wyjdę, to nie będzie upolowania na niedźwiedzia. Bez sensu. No ale okej, tam jest jeszcze zadanie. Żeglarze, osada rybacka. Nasi bracia atakują warownię zakonu pierwotnej wiary. Świetnie. Odyniec. Nie walczę z tobą, nie potrzebuję. Ale co tutaj? Coś się tu dzieje. Co to jest? Młody żeglarz. Czy wyszuka ci w pierdolu? Pokonaj żeglarzy. O, w piździet! Oni przeżywają te ataki. Srogie kuksy. Dobra, no to od pionu. O! Dobra. Już lecę wam pomóc.
Mój wkład będzie duży. Jak siusiak. Widzę cię, młody żeglarzu. Masz 11 żyć, 11 level. On mnie kurwa gołą ręką bije? Guys, I need help on Stonehold. Enemy was here. He was alone 50 level. Piryt prażony. Kurde. Nasze miasto jest atakowane. LOL! Serio? Kurde. Nie wiedziałem, że takie rzeczy są możliwe w tej grze. Kurde, piszą do mnie. Ja nie mogę odpisać. Bo trzeba nagrywać, bo trzeba grać. Bo w dupie z związkami, ze wszystkim. Nagrywanie jest ważniejsze. Ło! I zabijanie frajerów. Nie? Nie? Jeszcze sobie zaraz myślicie, Boże, kurwa, co za kretyn, co za frajer. Frajer, kurwa. Ty, a to jest zły? To są źli? To są... Nie, to są dobre chopy. To dobre mordy są. Ale dobra, gdzie są te złe? O, młody żeglarz, kolejny. No to jebać gnoja. Tu, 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 tu. Falchion kmie. A, no może być ciekawe. O, widzę. Przepraszam. Chciałem panu wpierdolić. Dziękuję. Cieszę się, że mogliśmy spędzić ten czas razem. W miłym, aczkolwiek krótkim towarzystwie. To nie jest kwestia tego, że masz małego siurka, przyjacielu. Oj, wziąłem? Jo. A jak się dwa razy wciśnie E, to się od razu zbiera. Dobrze. Proszę, bądź ostatnim, którego muszę zabić, bo po prostu nie zdzierżę. Jest! Cios w plecy. <laughs> I upewnimy się, że mamy jakiś slot. Mamy, ale na wszelki wypadek wiadro, naucz się. Naucz się. Wypierdalaj mi z tym. Get reward. <gasps> Jaki ład... No panie, kurde, to jest 92 obrażeń. Broń od skąpego wujka z Sangmaru. Doświadczenie. Szansa na wytworzenie przedmiotu. 41. O matko. To jest broń jednoręczna, która daje w chuj obrażeń. A mogę wziąć broń od wujka z Sangmaru. Dobra, bierzemy broń, bo kurde, mi tam się podoba moja.
Otwieramy! Serio. Kurde no. Miało być tak pięknie. Dobra. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. To był kolejny odcinek z Gloria Victis Game. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.